Cześć, witajcie na moim kanale, witam was w kolejnym filmiku. I dzisiaj będziecie razem ze mną odwiedzać różne miejsca. Mam dzisiaj w planie iść do lumpeksu niemieckiego. Zobaczę, czy ja w ogóle go znajdę. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Jeszcze nigdy nie byłam w niemieckim lumpeksie, więc się przekonamy, jak on w ogóle wygląda. Na razie weszłam do galerii i przyszłam do Zary i znalazłam tutaj takie ładne sweterki, teraz wam je pokażę. Są to te sweterki, no nawet ładnie wyglądają, to jest taki kremowy, no i tutaj jest jeszcze taki czarny, tylko że ten jest na guziki, a ten nie. I one w ogóle tutaj kosztują 40 euro. W H&M jest taki sweterek w paski, w ogóle widziałam, że dużo osób teraz w takich chodzi i on tutaj w H&M kosztuje 25 euro. Ale żywy zielony kolor mają te spodnie, w takich spodniach raczej bym nie wyszła. Sweterek walentynkowy w serduszka za 20 euro. W ogóle jest dzisiaj no bardzo zimno, a teraz akurat słońce nawet zaświeciło. Tam jest w ogóle studio kosmetyczne, tutaj macie ceny, ile to kosztuje wszystko. Jestem właśnie w takiej drugiej galerii, w której w sumie to prawie nic nie ma, są jakieś restauracje, tutaj jest alkohol, a przede mną nawet kasyno, więc w sumie w tej galerii nic ciekawego nie ma. W ogóle właśnie przed chwilą, jak wyszłam z tej galerii i przechodziłam obok takiej restauracji, to był w sumie taki bar, bo tam nawet była taka wielka butelka wina, jakieś beczki i w ogóle pan do mnie machał, zobaczył, że ja nagrywam i pomachał do mnie. Znalazłam i dotarłam i właśnie tam jest ten lumpeks, tylko w sumie nie wiem, czy on jest otwarty, zaraz się przekonam. Tam jest właśnie ten lumpeks i w ogóle zerknęłam tam i nikogo nie ma, nawet sprzedawczyni nie widziałam, więc już tam nie wchodziłam, tylko nagrałam wam przez szyby, co widać. No i ogólnie patrząc, co tam jest tako, no to nic mi się za bardzo nie podobało i ja w takich ciuchach raczej bym nie chodziła. I wyglądają te ubrania tak może z lat 80. Zmierzam teraz do drugiego miejsca. Właśnie przed chwilą przyjechałam, a teraz idę i będzie to park.
W tym parku jest taki właśnie budynek i tam są różne rośliny i teraz wejdę i zobaczę, co tam jest. Jest tutaj taki duży stawik i nie wiem, czy tutaj cokolwiek pływa. Troszeczkę zimno dzisiaj jest, ale i tak dobrze, że przyszłam na spacer. Słoneczko świeci i co prawda wiosną będzie o wiele więcej roślin, ale i tak nie jest źle. Idę właśnie na tramwaj. Jest w ogóle dzisiaj bardzo zimno, jest 7 godzina i już zaczęły się robić krótsze noce, bo jest jasno już o 7. W depocie walentynkowe rzeczy jest tutaj takie serce z czekolady, taki lizak, takie jakieś cukierki w kształcie serduszek. Jest jeszcze jakieś buteleczki, co to jest? A to jest alkohol. Foremki do lodu, żeby były takie serduszka z napisem love you, takie. Nawet taki kluczyk do serca. Świeczki walentynkowe, ale już je wąchałam i słabo je czuć. Ale fajne małe talerzyki w kształcie serduszek, a tutaj takie już większe. A tutaj takie coś, co to jest? To są praliny sercowe. Pachnie jak perfumy. Masaże do twarzy, jeszcze taki tutaj jest. I w sumie nie wiem, czy one cokolwiek pomagają, nigdy takiego nie miałam.
Już podzielone przyprawy są na różne potrawy, spaghetti, bruschetta, a to nie wiem, co to jest. Japońskie mochi, to jest chyba granatowe. No ja nigdy nie jadłam mochi. Baklawa, nigdy tego nie jadłam, w sumie ciekawe, jak to smakuje. No, wygląda to, jakby było bardzo słodkie, ale nie wiem, czy naprawdę jest mocno słodkie. Troszkę mnie tutaj w tym TK Maxx przyświetla i znalazłam tutaj takie pomarańczowe ciasteczka z Frenchów i tutaj jeszcze ta baklawa, a tutaj już ją widać i powiem wam, że nie zachęca mnie do spróbowania i wygląda naprawdę taką tłustą i słodką. Może kiedyś się przekonam i spróbuję. Jeszcze raz widzę popcorn o smaku kakao. W TK Maxie znalazłam zestaw gąbeczek do makijażu i pierwsza i druga to wyglądają jak normalne gąbki, a ta to jak normalne do makijażu. Tutaj taki zestaw tych masaży, tutaj są już różne rodzaje. Idę tak właśnie sobie po sklepie, patrzę, jajka, ale to tak naprawdę to są kule do kąpieli w pudełku po jajkach. Widzieliście kiedyś tęczowe makarony? Te keto ciastka nie wyglądają za bardzo apetycznie, no przynajmniej dla mnie, no ja bym takich, patrząc jak one wyglądają, nie zjadła. Płatki czerwonej papryki chili, a to co to jest, nie wiem co to. Jeszcze jest taki jakiś grzyb, tutaj taka przyprawa arabiata, tutaj takie coś i to do ryb jest. Próbowaliście chipsy, sól i o te tarty, to są tarty cytrynowe. Oj, w ogóle zobaczyłam teraz coś polskiego. Zobaczcie, z Wawela. Ciastka takie francuskie, ale w sumie nie wiem, co to za ciastka są. Tutaj znalazłam takie podobne te ciastka. No, wyglądają nawet identycznie i tutaj napisane jest, że to są maślane, więc chyba te też są maślane. No i znalazłam tutaj taką mniejsze opakowanie z tych ciastek, co pokazywałam, to są te. No i tutaj już jest napisane, że to są maślane. O, tutaj takie coś, że można dać na różne okazje i to są gumibonsy, czyli żelki. Kwaśne żelki tutaj są za 3 euro i ciekawe, czy są mocno kwaśne. Ja lubię kwaśne. Mnóstwo zupek chińskich. Zobaczcie, już wiosna, już zaczęły kwiatki rosnąć pod drzewami. Zobaczcie, ile tych kwiatek tutaj rośnie.
Jest tutaj takie coś, ale nie wiem, do czego to ma niby służyć, nigdzie nie ma napisane, jest tylko taka blaszka, na której też nic nie ma. No i nie wiem, do czego to ma niby być. O, tutaj jest takie coś, że chyba można oczopląsu dostać. Zobacz, czy to w ogóle działa. Kręcę, kręcę. To chyba z Berlina jest. I to służyło chyba do wlewania wody. Chyba stąd wylewała woda i tak to wygląda. O, to jest takie inne koło, zakręcę. I to dopiero jest oczopląs. Jakby na to się napatrzeć, to aż oczy bolą. Jeszcze jedno kółeczko. Jeszcze jedno kółko, tym 883, 884 roku.
Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zostawicie koniecznie dużo łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!